Hetmańska dwadzieścia osiem, mamy tutaj starego zręba. Mówię, zręby to już w Elblągu powoli... W Elblągu to już powoli praktycznie nie istnieje, więc jedziemy nim. Jest to zręb w budynku, gdzie jest ZUS, komornik sądowy, takie tutaj, więc dostęp tutaj jest w miarę łatwy. Tylko mówię, mam nadzieję, że tutaj nigdzie jakiegoś przypału nie dostanę, bo to nie byłoby raczej fajne. Zapraszamy na piętro piąte. Jakieś kliniki są te, mówię, tutaj dużo rzeczy jest w tym budynku. I wrócimy sobie na piętro pierwsze. Zręb zmodernizowany przez Wesa. Na szczęście żyją jeszcze. Tutaj z zręby, tutaj w obrębie właśnie Tysiąclecia i Hetmańskiej. Bo gdyby nie, to bym nie byłby zbyt szczęśliwy. Ale skoro żyją, to spoko. Dzień dobry.
Dwie osoby jeszcze są.
A to nie szkodzi. Musisz popatrzeć.